Rządy pieniądza i małżeństwa księży. Dlaczego w XVI wieku doszło do reformacji w Kościele?
Zarzucasz Ojcu Świętemu, że zachowuje się jak świecki król?
Na początku XVI wieku Kościół katolicki przeżywał ogromny kryzys. Chodziło m.in. o zachowanie księży, którzy zamiast głosić Słowo Boże i odprawiać sakramenty, spędzali czas na polowaniach i ucztach. Często byli raczej mecenasami sztuki niż gorliwymi wyznawcami wiary. W ślad za tym szła zwykła chciwość duchownych. Przykładowo biskupi dążyli do tego, aby kontrolować jak największą ilość diecezji, co dawało oczywiście spore zyski. Przykładowo biskup Karol Gwizjusz był w posiadaniu aż 11 biskupstw, a na dodatek jeszcze 5 klasztorów. Biskupi często więc nie przebywali w swoich diecezjach i nie mieli pojęcia, jakie problemy mają wierni. Zdarzały się przypadki, w których duchowni dawali łapówki, aby dostać jak najlepszą placówkę do zarządzania. Kolejną sprawą była kwestia celibatu. Mimo tego, że funkcjonował on już od czasów średniowiecza, wielu duchownych nic sobie z tego nie robiło. Przykład szedł z góry. Papież Innocenty VIII zapraszał bez ogródek szlachtę na wesele swojego syna, a Aleksander VI mógł pochwalić się aż 9 dzieci. Powodem, który przelał czarę goryczy, była tak zwana sprzedaż odpustów. Papiestwo głosiło, że w zamian za wniesienie ofiary na rzecz Kościoła oraz po odbyciu pokuty i przyjęciu komunii można uzyskać odpuszczenie kar za grzechy. Dochodziło nawet do sytuacji, w której Kościół oferował wiernym kupno odpuszczenia nawet tych grzechów, których jeszcze nie popełnili. Właśnie wtedy powstało słynne, humorystyczne powiedzenie: kiedy grosz do skrzyni wpadnie, dusza z czyśćca wnet wypadnie. Oczywiście podobnie jak dzisiaj, w XVI-wiecznej Europie można było spotkać mnóstwo dobrych i uczynnych duchownych, ale przypadków zgorszenia pojawiało się coraz więcej. W 1517 roku niemiecki mnich Marcin Luter przybił na drzwiach kościoła w Wittenberdze 95 tez, w których domagał się zmian w kościele. Rozpoczęła się reformacja, która na zawsze zmieni Europę.